No co tu wysyłać? Tako klapka na zawiaskach. Tylko muszę lepsze, bo te kurde magnesy to jest gówno. Takie zatrzaski będę miał dzisiaj. Trzyma, ale tak jakoś z dupy. Widzisz. No i tu obok muszę zrobić drugie. I tyle. Zadowolony jestem z tych dwóch szafeczek. Jutro szlifowanie tego wszystkiego. E, głównie te wszystkie fronty, które są wykonane ze sklejki, bo są brzydkie. I będzie na jasny kolor. Natomiast y, ten blacik oraz ta ścianka zostanie w tym kolorze, jakim jest. Cała reszta na jasno. Idę teraz wypić sobie kawę, niech się suszy. Odpalę jeszcze farelkę, żeby było trochę cieplej w aucie i farba szybciej podeschła. No i przychodzę za jakieś pół godziny i myślę, że wtedy będzie już troszkę bardziej sucho. Dmucha, dmucha. No. No i przy okazji cieplej będzie się e, pracowało w lepszej temperaturce. No ale cóż. Tutaj mam w planie przykleić taśmę ledową. Tutaj albo tutaj od spodu. I będzie tak fajnie tą wnękę podświetlało. No i chyba ją też przemaluję na biało. Wtedy będzie dużo lepszy efekt.
I tutaj na te drzwiczki od szafy będzie przyklejona mapa świata. Oczywiście to jest takie must have każdego tam Vantura, van Life'a. I będzie część zahaczała o lewe, część o prawe drzwiczki w kolorze e, najprawdopodobniej czarnym. Będzie fajnie kontrastowało. No i bo ona nie ma tam tak jakby odwzorowania świata, tylko sam kształt. Po prostu taka czarna będzie mapa. I jak skończy mi się kwarantanna, to skiknę gdzieś do komfortu czy gdzieś i kupię wykładzinę, bo już mnie zaczyna irytować ta podłoga, tak brzydko wygląda. No i cała reszta jeszcze tutaj w bezbarwny. Jakieś kufry yy, tam, tak jak wspominałem, do bagażnika. Poskręcać wszystko do kupy, akumulatory wprowadzić i jeździć. Już nie grzebać, nie kombinować. Jeszcze zostało mi do kupienia zbiornik dwudziesto albo dziesięciolitrowy na wodę z kranikiem, żeby móc sobie tam dozować. No i myślę, że to już będzie no tak, takie prawie wsio, bo jeszcze separator ładowania do dodatkowego akumulatora. Tutaj coś się dzieje. No, solar tam jakiś prąd próbuje, ale niczego nie ładuje, bo akumulator nie jest podłączony. Pewnie wyglądam taki właśnie w gorszej kondycji nieco. A co mnie jeszcze czeka? Domek muszę w impregnat, no ale to chyba jak wiosna przyjdzie. Teraz trochę za zimno, chociaż no już tak mrozy puściły, więc można by było. Boję się, że przegnije. Furtkę zamknij, deklu, żeby menele nie weszli. Dzień numer chyba już sto pięćdziesiąt albo ile? Bo cały czas coś robię, cały czas coś poprawiam. Wczoraj instalację trochę grzebałem. Problemów się narobiło i wszystko od nowa. Koncepcje się zmieniają, raz maluję, raz szlifuję. I teraz przed chwilą widziałem, że mrygało tutaj jakby zasilanie, bo słabe słońce. O, widzicie? No, ale dlatego, że nie jest podłączony do akumulatora. Zaraz to podłączę i sprawdzę, czy wszystko działa. Yy, jak to było? Dobra, to czerwony to według każdej logiki to będzie plusik. Tak? Tak. Raczej nie zrobiłem tego jakoś inaczej. I tu mamy minus. I w tym momencie powinno nastąpić ładowanie.
I wszystko działać, tak. I oczy-, oczywiście docelowo tutaj będzie ładnie akumulatorek, wszystko pospinane, ale to było tak na wczoraj, żeby po prostu cały czas kontrolować, czy wszystko dobrze idzie. I w końcu jest. Tutaj pokazuję stan akumulatora. Tutaj ładne podświetlenie U S B. No i solar ładuje. A ten, co miałem taki tutaj Chińczyk, spalił się. Robił zwarcie, nie, nie dawał prądu na wyjście, czyli nie zasilał panelu. I masa problemów z tego wyniku. A tutaj cały bungee, kable, kabelki, popsute części. Jeszcze taśma L E D została. O, właśnie mogę wam pokazać. Tylko no nie wiem, chyba nie będzie widać, bo jest za, za jasno, ale trochę przymknę. Tu jest pstryczek elektryczek. Ja go zaraz nacisnę. A wy patrzcie, pyk, pyk, pyk. I tak fajnie tutaj zamontowane L E D y robią światełko na wnętrze auta. Fajnie to wygląda wieczorem. Jak już zakończę całe tutaj przeróbki, to pokażę wam wieczorem, jak to wszystko wygląda. No ale tak najlepiej, jak już wszystko będzie na tip top. E, to są te mm, uchwyty meblowe, takie, które zamontowałem tu od spodu. O, cyk, cyk. Bardzo fajne, sprawdzają się chyba najlepiej, jeżeli chodzi o takie tutaj różne kamperowe zagwozdki typu szafki. Oj, pierdziele, jakie tu mam wszędzie bungee. No, cyk. I tak to się fajnie zamyka. Dobra, do dzieła. Jak widzicie, teraz zamontowałem fajne uchwyty ze sznura jutowego do rozciągania łóżka, ale to za chwilę pokażę. Teraz już odkurzyłem po tym całym syfie od wiercenia otworów. No i zabieram się za przedłużenie przewodów zasilających Webasto. To są te przewody i je trzeba doprowadzić tam do tej skrzynki gdzieś, gdzie będzie akumulator. W tym celu muszę porozkręcać listwy. To już chyba setny raz w tym sezonie. Dobra, listwa wykręcona. Można sobie na spokojnie jeszcze odkurzyć, aby było jak należy.
A, to zawleczki, fanty z wody. Całkowite odkurzenie to już na sam koniec. Całe auto. No ale wiadomo, wszędzie to trzeba przygotować. Pada deszcz jak cholera. No i tak, yy, pierwsza rzecz, którą zweryfikowała sytuacja, co trzeba dorobić w samochodzie. Tutaj jest ten panel, yy, z którego w tym momencie mogę sobie ładować kamerkę, bo padła. Kabel oryginalny jest krótki, wiadomo, mogę wziąć dłuższy i wtedy sobie kamerkę postawić na stole, ale tak sobie pomyślałem, żeby na tej ściance zrobić taki koszyk, żeby ładowane rzeczy sobie po prostu tutaj stawiać, jakieś inne też pierdoły. Przyda się takie coś. No i na czym ja skończyłem? Pokazywałem mm, akumulator, gdzie jest. I wygląda to wygląda to tak. Kabel zasilający wychodzi ze ściany, kable uporządkowane. Tutaj tak no, prowizorycznie, tak na chwilę bardziej, chociaż no nie wiem, pewnie już tak zostanie, no bo co to tam przeszkadza. Chodzi o ten y, motyw, który trzyma akumulator. Ta deseczka, ta jest wyciągana. Cyk. O. I wtedy mogę go wy- wyciągnąć, bo jest tutaj luz. Także taki patencik w tej sytuacji. O, tak. O. Nie, nie, nie najgorsza. Może być taka. <clears throat> Taka opcja. Tutaj cyk. Yy, I tutaj już pokazywałem ledy, ale teraz jest troszkę ciemniej. Pogasimy światełka. Typu tutaj, tutaj i tutaj jest lampa na dwieście trzydzieści, bo jestem przed blokiem. Nastała ciemność, a ja włączam ledy. Puh. No, całkiem daje radę, trzeba przyznać. Rewelka. Szafa właściwie też już gotowa. Drzwiczki pyk. O, kamerka tutaj na chwilę, żeby nie dyndała w czasie, co się ładuje. Deskę, to co tutaj były te plecy, to zdemontowałem, żeby się nie skraplało nic na szybie. Ewentualnie ją później obkleję czymś. No i mamy wieczór. Robota zakończona. Już nawet wjechał dywanik. On jest tak bardziej tymczasowo, ale już go ładnie dociąłem na wymiar, żeby tak było fajnie. Zwizualizować sobie to, co ma być. Tu będzie jakaś wykładzina, no taka typowo samochodowa, albo no w każdym razie w jednolitym kolorze też na wymiar ładnie zajdzie tam na wnęki, ale póki co jest spoko. Zrobiłem uchwyty wykonane z tego sznura jutowego.
Wygląda naprawdę fajnie. I tutaj to już pokazywałem. Tam jest porządek. Yy, tutaj jest akumulatorek, yy, który jest ładowany przez solar. O, <clears throat> tu się znajduje. Wezmę światełko, będzie łatwiej zademonstrować. Tak to wygląda w tej sytuacji, w tym momencie. Kabel tutaj to jest plusowy, wychodzi ze ściany.